Hejka wszystkim, z tej strony Gacuś i jego świat. W dzisiejszym filmiku będziemy robić smaczki dla króliczków. Nie muszą one być tylko dla króliczków, mogą być także dla chomików, świnek morskich, ale trzeba popatrzeć, czy wszystkie składniki mogą zwierzaczki jeść. To tak, potrzebne będą zmielone siano, ja już je wcześniej zmieliłam, można je zmielić w blenderze. Ulubione ziółka zwierzaczka, ja użyję do tego kopru włoskiego zmielonego i zmielonego częściowo rumianku. Będą także potrzebne jakieś owoce, albo jeden owoc, zależy. Ja użyję do tego trochę bananka i dwa plasterki gruszki. Można użyć dowolnego owocka, jabłka można użyć, no zresztą czego się chce, truskawki, maliny, marchewki też, tylko trzeba ją zblendować, ale ja akurat dzisiaj te dwa owocki użyję. I do tego jeszcze jakieś dodatki, jakie się chce. Ja akurat jeszcze troszeczkę dosypię siemienia lnianego i trochę nasion ostropestu. Ja akurat użyłam takich składników, ale można je trochę skonfigurować. A jeszcze zapomniałam, jeśli będziecie mielili siano, to możecie tak około garść siana, coś takiego zmielić. Chyba że chcecie więcej smaczków, to wtedy więcej siana, ale ja użyłam takiej garści siana. Będzie potrzebna woda opcjonalnie i takie szpatułeczki. O, takie szpatułki. Jeśli takich yy, nie mamy, to możemy to ciasto zagnieść w kuleczki lub jakoś inaczej po prostu je ulepić. Ja będę te smaczki robiła w takiej miseczce. Na początku trzeba wsypać siano. Dobra, to mam już sianko zmielone. Teraz do tego dołożę jakieś ziółka dodatkowe. W moim przypadku to będą koper włoski i rumianek. Oczywiście są mielone. Dobra, dołożyłam już rumianek i koper włoski. O, to jest taki. I tak, teraz, żeby to jakoś złączyć, yy, będziemy dokładali do tego banana i gruszkę. Mam tutaj oto takie owocki i po prostu widelczykiem małym lub dużym, ja akurat użyję takiego malutkiego, je po prostu rozgnieść. Ja już rozgniotłam gruszkę, teraz mogę ją dodać do miseczki i teraz jeszcze banana będę tak rozdrabniała.
Rozgniotłam także banana i też go dodam do miseczki. Dobra, tak to wygląda na razie. Ja jeszcze dodam nasiona ostropestu i siemię lniane. Dobra, jeśli wszystko dodaliśmy do miseczki, to teraz będziemy musieli jakoś wymieszać. Do mieszania tego ciasta można użyć łyżki lub takiej szpatułki. Ja akurat uż-, użyję łyżki, zobaczymy, jak będzie to się wymiesza. Dobra, łyżką tak to się średnio miesza. Ja spróbuję ręcznie to wymieszać. Jeśli masa tak za bardzo się nie chce łączyć i jest sucha, można dodać jeszcze trochę wody. Tak troszeczkę, żeby po prostu to się tak złączyło trochę. Ja, jak dodałam trochę wody, to wyszła mi taka masa. Teraz będziemy takim, takimi foremkami po prostu brać tą masę i formować ją na blachę do pieczenia. Ja już kilka takich ciasteczek ułożyłam na blaszce do pieczenia. I tą czynność powtarzam na całym cieście. Dobra, ja już te wszystkie smaczki włożyłam na blaszkę i teraz będziemy je piec. Określonego czasu na te smaczki nie ma, ile one powinny się piec, ale ja je piekę w stu osiemdziesięciu stopniach i po prostu aż takie będą, piekę do tego momentu, aż będą takie lekko, już takie lekko twardawe, ale też żeby nie były twarde jak kamień, tylko takie delikatne, podpieczone. Ja po prostu piekę je tak na oko. Gdy ciasteczka się już upieką, trzeba je po prostu, po prostu po upieczeniu do pudełeczka je włożyć i po prostu, żeby króliczek jak najszybciej je zjadł, ale no nie może kilka smaczków na dzień, tylko maks jeden lub dwa, ponieważ no też zawiera, zawierają smaczki owoce, a króliki codziennie owoców nie mogą jeść. Dlatego tak zalecam y, jeden, dwa smaczki co dwa dni lub co trzy dni. Na dzisiaj to już koniec. Pa, pa! Mam nadzieję, że króliczkowi smaczki będą smakowały.